Źle nagrywałem na pierwszym zjeździe, jechaliśmy Blue Flowera, teraz pojedziemy sobie Red Whistler. Co jedziecie, chłopaki?
To.
Tego? O! To pojedziemy za wami. To jedziemy sobie tego Whistlera, Joyride. Lekka tareczka, ale o to chodzi. O, dobrze. No to troszeczkę za wolno, ale nie ma co się przejmować.
Co?
Bardzo fajnie.
Tu jest, będzie taki step up, my go ogólnie nie lecimy.
Okej.
On strasznie w dupca.
Zadziorny, gryzie, kąsa, aj! Dobra, let's go. U, to fajne. Ła! A ja w białych spodniach. A słyszałem, że jego się przedupca. Yes, sir. Muldeczki, faleczki. Tu bardziej naturalnie. Sekcja endurko. Jest serski.
Ale po łapach dało, nie?
No, kawałek enduro intensywny.
Polecieliście?
Nie, ale właśnie skojarzyłem z nagrań, że on to jest taki, co przelatuje się go na flat.
No poprawiali.
No, zaufamy, ale może trochę później.
Dobra.
A!
My pierwsi?
Chyba. A! Uhuhu. A dawaj na tego Redera. Jak to niby miał być R, to jestem Jezus Chrystus.
No będzie, kurde.
Dobra, pojedziemy sobie na niebieską, czyli w sumie tak jakby pierwszy raz, bo wcześniej źle tę kamerę miałem ustawioną. Teraz już troszeczkę znamy te prędkości. Tu są takie do skrabowania. Bartek w lewo, ja w prawo. To teraz w lewo. Jest serski. Tu bandeczko, bandeczko, bandeczko. Dzień dobry, chłopaki. Dawaj, Bartula. Ale wieje. Ja nie na korbie. <laughs> Nie, za blisko. <laughs> Za blisko byśmy byli, to by było zderzenie. Muszę jakiś odstępik zostawić. Ale tu jest gładko. Jest ser. Tu bez hebla się jedzie. Do bandki. Super. Jakie prędkości, ale gładko. Jest ser.
Fajnie.
I co, trzy korbki? Czy dwie?
No, jakoś tak chyba. Dobra, jedziemy?
No, ja mogę. Jest ser. To na Tigerka. Pyk. Ale <laughs> clean. A, pojadę, bo już spadłem. No, czyli misja Tiger z bomby nieudana. Trzeba tak na tej prędkości. A, dobra, doleciałem. A, tego nie. <laughs> Ej, pierwszy raz w życiu on-offa leciałem, <laughs> ale śmieszne. Jak na pump tracku ruszył! Je, doleciane! Dawaj, Michał! Uh! Ciśniesz! O ku... Ja do lewej! O, ja do prawej! O! A! <laughs> A! O nie! <laughs> Co ja żem zrobił?
Kubek, można foto?
Pewnie, że można, siemanko w ogóle. A coś ty w rękawiczkach jak rowerzysta rowerzysta. Dawaj, Michaś! O, o. <laughs> Lekki clean.
A! Clean w Polsce nie znaczy czysto! Korbeczka! Yes, sir! Lekka tareczka, tareczka. Tarunia, tarunia, tarunia. Pewnie będzie bardzo podobnie. A, clean. A, ty kłamie! O! O, o.
A wiesz co? Na wszystkim case'a, na stepdownie też. Na wszystkim.
Ale patrzę się za siebie i Czarek kaskiem prawie w mostek.
Dawać kurwa.
A! Au!
O!
Ajajaj.
Co się stało?
Przeskoczył mi łańcuch, jak się napędzałem. Clean, clean, clean. Próbujmy. Źle nie będzie. Chyba. No, pełną p***ą szata. Ale telewizory.
Ło, spadłem. Spadłem z linii. Aj, za wolno.
Gubiłem się trochę.
A, no faktycznie górą. Ale tak prowadziło w dół. O, a jednak warto było zmienić tę oponę. O, jaki flat. Ej, najfajniejsza w sumie. Najfajniejsza trasa w sumie. Szanowne koty kotoloty, przedziwna sprawa. Najbardziej nam się podoba Red Natural, więc przejedziemy go jeszcze raz, pokażemy go Czarkowi. Jest ser, pyk, pyk.
W imię Ojca i Syna.
Będzie dobrze. I to jest tak, lecisz sobie pomalutku, po cichutku. Chyba nie lubisz Czarka. <laughs>
Ale ja nie hamowałem. Powiem tak. Pierwszą za prze ją z metr albo półtorej, a druga, patrzę taka mi trochę schamowałem, mówię, nie ma prędkości.
Dobra, let's go. Telewizorki. Ło, znowu spadłem. Hebel mi spadł. Poczekam na Czarka. Jedzie, nie jedzie? Czekamy. Je, mamy go. Przerwa czy jedziemy?
Właśnie zrobiłem przed chwilą, jedziemy.
Dobra.
O kurwa. Wow! Dobra, let's fucking go, szanowne koty kotoloty. Już wyciąg zakończył działalność. Także lecimy jeszcze raz czerwoniutką. Ale się Czarek tutaj gibie. Jest serski. Ale bandeczki wgniatają, jak się leci prędkością. Ja do lewej. Jest ser. Ja do lewej. Czarek, nie rób transferów, jak mówię, że jadę do lewej.
Dobra.
O. Fajne! Rura na Tiger. Zostawiam odstęp. O. Uh. O. Ale przytarłem dupą opon. Let's go, let's go. Dawaj, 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 dawaj! Ba, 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 ba. No i chuj. Kisiel V dwa. Mental kiślo.
Wjechał tam na bok. Co to kurwa?
Wpadłem do odwodnienia.
Tu jest całe mokre. <laughs> Ale jajca.
No nic, szanowne koty kotoloty, tym przemiłym akcentem kończymy dzień w Skolnitach. Dzięki wielkie za dzisiaj, do następnego, a jutro jedziemy na Koprivnę, let's fucking go!
Let's go!